Siema, z tej strony BAR KLE. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić uszczelkę do silnika na drukarce. Zapraszam do oglądania. Na drukarkę kładę kalkę techniczną albo jakąś folię przeźroczystą, żeby nie porysować drukarki. Na to kładę część, na którą ma być uszczelka, z której trzeba by było wziąć. Kładę ją mniej więcej na środku i przymykam. Tylko trzeba zrobić tak, żeby ona się nie ruszała. To jeszcze na krawędzi i mamy takie coś. Teraz na drukarce ustawiam, żeby była to kopia, wersja robocza albo jak to woli zwykła i mono kolor, czyli bez koloru. I wychodzi mi schemat, na jaki ma być uszczelka. Tutaj akurat w sklepie nie mogłem kupić do silnika, którego nie mógł poznać rodzaju. Teraz wycinamy takie coś i mamy gotowy schemat na uszczelkę. Kupujemy później albo z bloku z tyłu jest technicznego albo rysunkowego jest grubsza kartka, wycinamy z niego to. Otwory robimy specjalnymi wycinakami do otworów i mamy gotową uszczelkę. Zapraszam do oglądania innych filmów i porad. Cześć!